No to nie będziemy też nagrywać, nie? Ale mówię, to początek można nagrać. Może się uda coś tam pociągnąć dalej ten temat. Witasz się z widzami, Zbychu?
Oczywiście.
No to witamy widzów nad kanałem.
Witam.
Na razie to, ale to nie jest takie miejsce docelowe nasze. Tu się po prostu spotkaliśmy, bo jest parking. Godzina prawie 8, czy już będzie 8. Tylko się kurwa rozpadało. Oszukali nas tą pogodą wczoraj. Ja przecież sprawdzałem jeszcze wieczorem.
Mówiłem, spytaj się pogodynki.
<laughs>
<laughs>
Ale wiesz co najlepsze, ja bym się Marty spytał, to Marta mi powiedziała, że na pewno będzie padać, nawet jakby nie padało. No i dzisiaj by trafiła, nie? A ja bez kurteczki wyjechałem, bo mówię, kurwa, nie pada, to tam w bluzie będzie okej, później się zrobi ciepło.
Mówiłem, spytaj się pogodynki.
No nic, no jakoś to się przemęczymy. Plan jest dzisiaj na spinning. Zbychu już zaczął, bo czekał na mnie tutaj chwilę, to już sobie zaczął rzucać. Ale na razie jeszcze nic nie ma. Ja też tam później wędkę wyciągnę. Tylko chyba się będziemy przestawiać, nie? Czy chcesz tu jeszcze trochę porzucać?
Tak, polecimy tam na dół, czy tam do góry, nie wiem, jak to w którą stronę to idzie.
No nie wiem, no ty tam miałeś obcykane miejsca, to spróbujemy. Także zobaczymy, co z tego nagrywania wyjdzie, bo jak będzie lało dzisiaj, to nie będziemy nagrywać, bo to też z tym telefonem w deszczu trzymać to nie bardzo, nie? Ale jak będzie w miarę pogoda, to jakaś rybka się trafi, to coś tam pokażemy, nie? Dobra, tyle tytułem wstępu, nie ma co tutaj gadać, nie? Zbychu duże ryby chce dzisiaj złowić, zobaczcie, tu przynęty konkretne. <laughs> A, no i chińskie przynęty będziemy dzisiaj testować. Jerki, nie jerki, bo tam kupiłem parę sztuk z AliExpress, to będziemy sprawdzać, jak to działa, nie?
To działa.
Ja niestety jeszcze swojej dużej wędki, tej znaczy dużej, tej castingowej, grubej, takiej samej jak Zbychu ma, jeszcze dzisiaj nie mogę odpalić, bo mi multiplikator nie przyszedł, więc nie porzucam swoją, no ale może Zbychu da mi podtrzymać chociaż, nie?
<laughs> Dziwnie to zabrzmiało.
<laughs> No, zobaczcie, Zbychu da mi szybciej podtrzymać niż przypuszczałem. <laughs> To sobie takiego jerka zamontowałem z AliExpress. Niby opisany jako Westin, ale kto go tam wie. <laughs> Teraz założyłem jerka w stylu, że tu już nie ma miękkiej gry, nie? <laughs> Jest jerk. Jerk jak moja dłoń. A Zbychu mówi, że ten, coś mu wyskoczyło za gumką, tak Zbychu?
O, konie.
Jakiś okoń. No. Na razie tych mikrofonów nie mamy podpiętych.
Wrócił, ale ja nie mam takiej dużej, musiał chyba z filmu zmienić. A na razie nie.
No lżejszy, nie? Zobaczyć, czy to okonie gdzieś stoją. Dobra, a ja dalej sobie rzucam tutaj, się bawię tymi jerkami. Pewnie gówno złowię, ale fajnie się rzuca, to mam zabawę, nie? Dobra, później podłączymy mikrofony, to będzie lepiej słychać. <laughs> Siemandero z powrotem. Szybkie ujęcie, 30 sekund. Przestawiliśmy się w inne miejsce, ale tak samo ryb nie ma. <laughs> O to czekajcie, to Zbychu, to żeś się pośpieszył, bo chciałem nagrać, wiesz.
Co?
No rzuć, jak ładnie rzucasz. Na razie sama frajda z rzucania różnymi przynętami, bo to co chwilę sobie zakładamy coś innego na hak. Musi nam wystarczyć, bo ryb nie ma. Tam takie dwóch gości na łódce też było, tutaj sobie testowali, też nic nie widziałem, żeby nie złowili, nie? Także. Albo jeszcze przynęty żeśmy nie znaleźli, która odpowiada rybom. Albo ryb nie ma, bo nie zarybiają. Jak na PZW, nie zarybiają i no kradną.
Polacy wszystkie ryby.
No <laughs> Polacy wszystkie ryby zabrali, no jak ten gościu by pewnie tak powiedział. Dobra, to taki krótkie ujęcie. Jak coś złowimy, to pokażemy, bo co tu pokazywać. No ale weź Zbychu, ładnie rzuć, to ja ci tak...
Nie, nie będę to ładnie teraz. Nieładnie.
Patrzcie, o, bardzo ładnie. A kto się tam zna, czy ty ładnie, czy nieładnie rzuciłeś? Przecież mnie nie oglądają profesjonalni wędkarze.
Ryba to nie
<laughs> Słuchajcie, kolejny most. <laughs> Kolejne szanse. Ja teraz na obrotówkę. Cały czas rzucamy, zmieniamy, no ale to też nie mam za bardzo co mam pokazywać, jak jeszcze żadnej ryby nie było, nie? No, próbujemy. Zbychu już poszedł tam za most. Ja też jeszcze tutaj rzucę ze 3 razy obrotówką, sprawdzę. I też idę na tamtą stronę. No tak to jest, no to niestety nie jest łowienie na feeder, gdzie <laughs> się człowiek rozłoży, rzuci i się czeka na rybkę, nie? Ewentualnie do nęca przerzuca. Tutaj aktywnie poszukujemy, no ale wody jest dużo, ale też jest mało jakby miejscówek, gdzie możemy z brzegu popróbować. Jakbyśmy mieli ponton albo jakąś motorówkę, to by była inna historia, no ale fajna zabawa, coś się przynajmniej mamy zajęcie, nie? A może jakaś rybka jeszcze się trafi, nie? Jak się trafi, to pokażemy, jak się nie trafi, no to trudno. <laughs> Słuchajcie, łowcy tyle się dzisiaj nałowili, że musimy tutaj <laughs> odwiedzić miejsce, gdzie na pewno coś złowimy do jedzenia. <laughs> Dychu, dlaczego ryby nie biorą? Weź tu wytłumacz.
Po prostu.
Po prostu.
Po prostu.
<laughs> Ale tutaj za makiem kiedyś prawie już miałem szczupaka, także
Po prostu nie ma. Ma szansy dzisiaj.
zobaczy, że będzie.
Jego nie zjedli. <laughs>
Zobaczy, że będzie. No, także idziemy się trochę posilić. Mieć siły na te 1,50 m szczupaki, nie? <laughs> Słuchajcie, pojedliśmy. Teraz spróbujemy na takiej wodzie. A niestety <clears throat> straciłem już gumę, bo tam są takie lilie i zaczep złapałem, niestety musiałem rwać. Tu jest taki mostek, przy mostku popróbuję. Tam nasi, widzę, starzy znajomi na łódce, to żeśmy wcześniej ich też spotkali. Zbychu gdzieś tam zaginął w akcji. <laughs> Muszę go znaleźć. A jeszcze tutaj chcę przy tym mostku spróbować. No na razie nie ukrywam, bez rybek. No co zrobić? Może coś się przydarzy. Zeszliśmy już, schodzimy coraz, że tak powiem, lżej z tymi przynętami.
Celowaliśmy na początku w szczupaki, teraz to już słuchy chodzą, że jak już się okoń trafi, to będzie fajnie. <laughs> No ale dopóki próbujemy, to jeszcze są nadzieje, nie? Zbychu złapał rybę.
Gdzie tam ryba?
<laughs> Ale nie, to u Zbycha to jest prawdopodobnie ryba taka, jak ja przed chwilą się wyciągnąłem, zobaczcie.
Zajmijmy się dzisiaj oczyszczalni.
<laughs> Dzisiaj czyścimy, kurwa, kanały. No ale jesteśmy na takim tutaj o rozlewisku, a tutaj z tyłu jest ten. Zobaczcie, są łódeczki, jest port.
Tak, tak. Patrz, zszedł jeszcze.
Miałeś rybę?
No.
No ja nie nagrywałem, bo ja myślałem, że ty syfa ciągniesz. To jednak ryba była?
Ryba była, później weszła w zaczep.
I ty z tym zaczepem i z rybą ciągnąłeś.
No.
No ale dobra, to ty już jakiś kontakt nawiązałeś z rybami, to jest okej. Okonie, tak?
Tak. A to teraz będzie następny. Idę zobaczyć, gdzie stoją. To nie pływają.
Nie pływają, bo stoją.
No tutaj, no może się trafi jakiś większy.
Głośno mów, bo dzisiaj mikrofonów nie mamy.
No nic. Mikrofon to nie wszystko.
Ja mówię, że Zbychu mówi, że się może trafi dzisiaj coś. I ty tym bocznym trokiem, tak?
Tak.
I co, znowu zaczep?
A to jeszcze. No to te okonki tam stoją z tymi zaczepami.
No dobra, słuchajcie, jest szansa, że coś się wydarzy jeszcze to. Pokażemy. A na razie o, reklamówkę. Dobra, słuchajcie, mamy rybę pierwszą dzisiaj. Kurwa, po 6 godzinach. <laughs> Patrzcie, jaki bydlak. No
Nie mówiłem, że polska gumka, proszę ciebie, załatwi sprawę?
to ile taki? 15 centymetrów?
Nie wiem, ale zobacz jak wziął.
Kurwa, tak łapczywie, nie? Zbychu, jesteś dzisiaj z łowcą. Jakby ci powiem, to dzisiaj miało nasze przetrwanie zależeć od tego, to byśmy trochę nie pojedli, nie?
Ale przesłał i przesłał.
Jesteśmy na ostatniej miejscówce. Tu już nie ma nic. A po drugiej stronie już są tylko Niemcy, nie? A zobacz, jakie eleganckie warunki są. <laughs> I to, co jest tutaj, to jest rzeka, nie? Tak piszą, ale tak widać, jakby trochę płynęło, nie?
A bo wiatr wieje.
<laughs> No. A tam gościu jakiś po drodze był ten, nie? Co łowił rybki.
Widziałem na dropshota normalnie.
Może coś tutaj trafimy. A szeroko, ja myślałem, że to jest dużo bardziej wąskie, nie? Ty, a widziałeś tam taki mostek po drugiej stronie jakiś? Między tym? Ciekawe, jak tam się dostać na tą drugą stronę.
No, to wam pokażę. To takie tutaj miejscóweczka. To już nasze ostatnie miejsce tu i później jeszcze taki porcik tam przy fabryce. I w sumie tyle, no. Zbychu nie chciał się chwalić, ale złowił drugiego konia, nie? To już mamy dwie sztuki, znaczy mamy. Kto ma, ten ma. To jeszcze wam na koniec pokażę fajne krowy tutaj leżą. Widzieliście te krowy, Zbyszek? One kurwa bydlak takie z 2 tony chyba waży. To jeszcze pokażę ludziom. Nie ma ryb, to chociaż krówkę im fajną pokażę. Zobaczcie. <laughs> Nie ma ryb, to chociaż o, zobaczcie jakie ładne krówki. Nie ma. Patrzcie jaka ładna. A tam w ogóle cała brygada <laughs> leży w krzokach. Siemka krówko. No, a tam jeszcze jakiś jest dom jeden. Można taką drogą dojechać. I już koniec, nie ma nic. To my jesteśmy tu już na końcu świata. No to jak tu już ryby nie będą brały na końcu świata, to ja już nie wiem, gdzie te ryby będą brały. <laughs> Dobra, coś złowimy, to pokażemy. Jak nie, no to chyba tyle. Tak to będzie dzisiaj wyglądać to łowienie. Tu jeszcze zobaczymy tylko to miejsce. O, o, o. O, tu fajne podejście. Patrzcie, tutaj pyk. Można rzucić. Tam też takie zejście. To jakby mieć takie kosze ten, to można nawet i na feedera fajnie się rozłożyć. Jest droga rowerowa, ona się ciągnie aż i później ta rzeka wpada do morza. Dobra, idę wyciągać wędkę, parę porzucać trzeba i może coś się przydarzy.
Nagrywaj mi tym.
Nagrywam, bo jak to ma być taki rekordowy okoń.
To nie jest taki rekordowy. Rekordowy tego będzie miał 50 cm.
Jesteśmy na ostatnim miejscu. Ta sama rzeka co przed chwilą, tylko w innym miejscu. W takim moście kolejowym. I tu Zbyszek nawiązał kontakt z okoniem. Najpierw mu atakował ten, nie? Ciężarek.
Ja, bo zaczepiłem, ale teraz woblerka założyłem.
A teraz woblera. Ja też zmieniłem na obrotówkę, bo ja tym spinnerbaitem się bawiłem, ale to chyba za dużo na okonie. Coś było? No to ile masz schodzący taki podpowierzchniowy, nie?
A nie są tam dobre. A to starszy tutaj, nie?
Także taka miejscóweczka. Sama granica, tak samo. Po drugiej stronie, tam gdzie te wiatraki, to już Niemcy. No dobra. Może pokażemy go jeszcze, jak się złowi. <laughs> Siemka, słuchajcie, <laughs> trochę będzie bujać, bo ja już jadę samochodem. Trzymam tutaj telefon <laughs> praktycznie na nodze. Ja już wracam. Godzina jest praktycznie w pół do 19, także zobaczcie, od godziny przed 8 zaczęliśmy do teraz cały czas żeśmy coś tam atakowali. Zbychowi udało się 3 okonki po tym ostatnim, jakby po tej ostatniej wstawce, której wam tam pokazywałem, że Zbychu tam się zasadził, no to jeszcze mu się udało na gumkę malutką okonka tam jeszcze walnąć z tego ostatniego miejsca. Wcześniej miał 2 i to wszystko, nie? I nie wiem, o co chodzi, bo żeśmy masa, że tak powiem, miejsc różnych byliśmy i mosty, nie mosty, i różne miejscówki, i różne techniki, obrotówki, wahadłówki, gumy wszelakie, duże, małe. Nawet żeśmy na początku na grubo mocno szli, bo tam Zbychu ma ten casting mocny, żeśmy dużymi przynętami też walili, może jakiś szczupak, może coś. No i niestety nic się nie wydarzyło. <laughs> No tak to bywa i teraz pytanie, czy taki dzień, czy po prostu tej ryby jest tak mało, nie mam pojęcia. Pocieszające może trochę jest to, że tych dwóch gości, którzy tam od rana żeśmy ich spotykali w różnych miejscach, tylko że my z brzegu, oni z łódki. Później spotkaliśmy ich już tutaj w porcie, jak wyciągali łódkę na przyczepkę, też tam żeśmy chwilę pogadali, też się pytali, jak nam poszło. No u nas słabo, a oni też praktycznie od siódmej pływali. Tą łódką praktycznie cały czas widziałem, że się przemieszczali w różnych też miejscówkach i słuchajcie, złowili jednego małego sandacza praktycznie na sam koniec łowienia, także a mieli tam te echosondy, nie echosondy, no cuda wianki, no i przede wszystkim z łódki, więc mogli sobie fajnie wszędzie podpłynąć tam, gdzie my na przykład nie mogliśmy dojść na nogach, nie? Także nie wiem, taki chyba dzień po prostu, że ryby nie brały, bo też nie chce mi się wierzyć, że tych ryb no nie ma po prostu, no. Chyba, że mimo tak jak ostatnio ten gościu w parku nam mówił, Polacy, Niemcy zabierają ryby i nie ma ryb, no. <laughs> No nie wiem. Pogoda też taka była fajna, teraz troszeczkę cieplej się zrobiło, 19 stopni, no ale z rana nawet, że tak powiem, żyło. Cały dzień mniej więcej pochmurnie było, tam momentami delikatnie słonko się na chwilę pojawiło, ale cały czas raczej było zachmurzenie, około 15-16 stopni. Nie mam pojęcia, no ale idzie ten już jest ta jesień. Tej jesieni sobie powiedzieliśmy, że trochę tego spinningu więcej będziemy testować, no i tak to jest, no ja to mówię, zupełny amator, jeśli chodzi o ten spinning.
No a Zbychu tam trochę więcej tego doświadczenia ma, trochę więcej bardzo ode mnie. <laughs> No to jemu coś tam się udało dzisiaj, te trzy okonie. No nie były takie wielkie, więc tych dwóch chyba nawet nie nagrałem, bo to takie były, że jak ja sięgałem po telefon, to Zbychu mówił, weź się człowieku nie wygłupiaj, więc <laughs> tak to wyszło. Mam nadzieję, że prawdopodobnie we wtorek, czyli to jutro poniedziałek, no za 2 dni, bo tam jest jakieś święto wolne w Niemczech, więc może ze Zbychem znowu uderzymy. On dzisiaj mówi, że po dzisiejszym dniu już trochę się wyspinningował, no ale kurde, no jak nie będziemy próbować, to też nie złowimy, nie? No więc trzeba próbować. Mamy tych naprawdę tych przynęt różnych, różnistych, gumki, nie gumki, jak mówiłem i tak dalej, i tak dalej. W końcu coś się musi wydarzyć, nie? Bo też nie wierzę, że na tyle ilość wody, no nie ma tam ryb, nie? <laughs> Dobra, słuchajcie, taki to był odcinek. Nie wiem, czy to będę puszczał w ogóle, ale chyba wrzucę tak o po prostu, żeby te osoby, które śledzą kanał jakby bardziej pod wędkarstwo, to też tam jakieś newsa od nas dostały. No niestety dzisiaj słabo połowione, mimo tego, że cały dzień praktycznie nad wodą od rana. No ale to tak pewnie nie nami, nie tylko nam takie dni się trafiają i tak to po prostu jest, nie? Jak było za dobrze, to też by było za łatwo, nie? Dobra, trzymajcie się. Bum szakalaka, wędkarstwo na pałę. Na razie.